Witam Was serdecznie na miesięcznym podsumowaniu z pompy ciepła Panasonica 16 kW, która była zamontowana w 2019 roku w domu jednorodzinnym, gdzieś ponad 200 m2, stare bardzo budownictwo poniemieckie. Dom remontowany, ocieplony chyba tylko piątką, stare okna plastikowe. Jak ja byłem na komunie, były one robione, a już mam prawie 40 lat, czyli okna kiedyś też by trzeba odrapnąć. Ale zobaczymy, jak to wszystko będzie, jak to wygląda, jak się sprawdza, gdzie mamy grzejniki, nie mamy podłogówki, mamy parę klimakonwektorów. I w grudniu zużyliśmy 1092 kWh, z czego ta pompa ma przekłamanie też. Ogólnie trochę więcej ona zużywa. Co jeszcze można powiedzieć? Że wodę bieżącą grzejemy osobną grzałką. To by trzeba było też tam sprawdzić, ile ona łykła, bo tutaj wody bieżącej parę razy tylko dogrzewałem. A tak mam taką dość silną grzałkę i jak świeci słońce, to ja ją tam załączam, że jest autokonsumpcja tej wyprodukowanej własnej energii. I co jeszcze można powiedzieć? Zobaczmy, ile by ta pompa połknęła w tym grudniu. Jeśli byśmy nie mieli pompy ciepła, tylko byłoby to 1 do 1 grzanie elektryczne, czyli prawie 4 razy więcej, czyli spodziewamy się, że te COP będzie gdzieś 4. I czy się mylę, czy nie? 3,8, jeszcze mniej. No i tak to wygląda. Nie było mrozów, dopiero pierwszy raz teraz jest śnieg, albo w październiku może też trochę śniega spadło. Co można jeszcze powiedzieć, że te zbiorniki są 300-litrowe chyba, tak mi się do grzania buforu na kaloryfery to lecą. No i tak to się prezentuje. Zrobimy jeszcze podsumowanie roczne, ile przez cały rok ta pompa zużyła. No i będziemy widzieć się w miesiącu styczniu. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Napiszcie też, czym ogrzewacie, czy też używacie pompy ciepła. Jak wiadomo, pompa ciepła najlepiej sprawdza się z podłogówką. I czy macie może pompę ciepła gruntową, bo tutaj jest powietrzna, czyli jak jest poniżej 5 stopni, to już się robią defrosty i niestety ta efektywność albo spada i tracimy tą moc na defrost. No i to by w sumie było tyle, chyba że jeszcze sprawdzić błędy. Gdzie to były? Obecnie ile jedzie? 1,4.
O, sprężarka właśnie. Ilość włączeń, wyłączeń widzicie i całkowity czas działania. Pompa na razie chodzi bezawaryjnie już 6 lat. Teraz będzie leciał siódmy rok. Opinie. Moim zdaniem jestem mega zadowolony. W porównaniu, że miałem starego kopciucha i trzeba było tam cały czas latać. Trochę żałuję, bo nie wziąłbym tej dotacji, tego kopciucha zostawiłbym. No ale on był ani razu by jeszcze nie używany, bo nie było żadnej takiej awarii, żeby trzeba go użyć. Mam kominek, to też można sobie się poratować. A wiadomo, jakby coś tam by było, albo sytuacja geopolityczna, czy coś by się zmieniło, to jakiś piec tam zawsze znowu w piwnicy można wmontować i dostosowywać się do danej sytuacji życiowej i rozwiązywać nasze problemy albo ulepszać ten nasz mały kawałek ziemi. Jak to było? Mój jest ten kawałek podłogi. Tak więc trzymajcie się i zaraz nagram jeszcze roczne podsumowanie tej pompy ciepła. Jakby co, to zadawajcie pytania, powiedzcie, jak u Was to wyszło, ile w grudniu zużyliście, czy jesteście zadowoleni, jakie rachunki, bo ogólnie ja się staram wychodzić na zero, czyli jeszcze mam tego prosumenta przez 6 lat, już się powoli to kończy i te 70% nam oddają, albo 80% jak macie 10 kW instalację. To, co wyprodukujecie, to później wam zwracają. A te 30-20% jest na przesył. I to była świetna umowa. Pamiętam, że wtedy ludzie jeszcze byli smutni, że tracą te 20-30%, ale jak wiemy, te nowe umowy są jeszcze gorsze i gorzej się na tym wychodzi. Co jak co. I tak jeszcze te panele fotowoltaiczne pozwalają obniżyć rachunki. Ja już podejrzewam, że po tych wszystkich latach te panele wszystkim się zwróciły. Na razie bez większych też awarii. Czekam albo czekam i mam nadzieję, jak długo żaden inwerter jeszcze nie padnie i mam nadzieję, że jeszcze parę lat pochodzą albo i cały czas, chociaż wiecie, to jest tylko elektronika. Tak więc serwus i trzymajcie się do rocznego podsumowania.